To, co możecie tutaj oglądać, to jest makieta, prototyp mojego mikrodomku, przyczepy. Przyczepy 2,5 metra na 7 metrów. Dziękuję za ten wspaniały, jakże prosty, skuteczny pomysł zrobienia makiety. Dziękuję mojej mamie. Dzięki temu mogę sobie po prostu przestawiać rzeczy. I tak w obecnej konfiguracji, która mi się podoba, tutaj z boku przyczepki są drzwi wejściowe, które prowadzą przez korytarzyk, natomiast po lewej i po prawej stronie jest łazienka i toaleta. Przechodzi się jeszcze przez takie przewężenie, które stanowi szafki, szafy i garderoby i wchodzi się do salonu, gdzie ten oto zielony punkt to jest kanapa, sofa, bardzo ważne miejsce, a naprzeciwko jest wielkie okno z pięknym widokiem na południe i przez to okno chciałabym, żeby też była możliwość wychodzenia do tarasu. Z tej części możemy wejść do kuchni, która składa się z dwóch naprzeciwko siebie ułożonych blatów. Tutaj przy tym blacie będziemy mieć okienko, myślę, że 90 cm na 90 cm, które po otwarciu będzie umożliwiało na przykład rozmawianie z osobami na tarasie albo serwowanie im drinków prosto z lodówki. No i myślę, że też znajdzie się tu zlewozmywak, bo oglądanie widoków za oknem podczas zmywania to jest super przyjemna czynność. Po przeciwnej stronie ściany też jest szafka kuchenna, tu będzie piecyk i ta ściana nie zajęta oknami. Trudno mi było zrezygnować z okien, natomiast zrezygnowałam, bo ona się idealnie przyda do tego, żeby wystawić tu przyprawy, kasze, talerze i inne artykuły takie kuchenne. A tutaj na końcu przyczepki to jest schowek i schowek półki. W pierwotnym zamyśle miały to być półki kuchenne. Natomiast coś mnie podkusiło i plan jest teraz taki, że oprócz tego, że będzie to schowek, to tutaj w środku będą takie tajemnicze drzwiczki, które po otwarciu umożliwią wejście do wnętrza, a tu będzie takie okienko, nieduże 60 centymetrowe i taki nieduży blacik, na którym będzie można położyć laptopa i pracować. I to będzie mój sekretny gabinet. Tak więc na ten moment plan rozłożenia przestrzeni wygląda właśnie tak. No.
Ale jutro będę się jeszcze bawić i przestawiać tym wszystkim. No, pozdrawiam Was tutaj z nad makiety. Do usłyszenia już wkrótce. Wrzucę filmik na temat przyczepy. Pokażę Wam tą przyczepkę, tą ramę. Pokażę Wam, jak się do tego montuje. Czy opowiem. No, natomiast chciałabym, żeby tamten filmik miał jakieś takie informacje merytoryczne, więc potrzebuję jeszcze chwilki czasu, żeby sobie wygospodarować, żeby go nagrać. A tymczasem pa!